Super, że pojechaliśmy na to morze.
No. Fajnie.
Dawno nie byłam.
No ja byłam jak bo basen.
No to może pójdziemy na plażę, bo jeszcze tam nie byliśmy.
Ostatnio. No, dobry pomysł, może tam pójdziemy.
O, ja muszę potrenować przed zawodami.
Wiesz co, ja się będę nudzić, znaczy wprawdzie mogłabym sobie popływać, ale no, przecież tak dotrzymać towarzystwa, to ja sobie tam wezmę Lydię i poskaczemy.
Dobra.
No wiesz, ona też lubi, ona lubi skakać.
No to chodźmy.
Cześć, koniczki!
<laughs> No to...
Idziemy potrenować.
Dobra, to ja wezmę wichra.
Okej, no to chodź Lydia, to ja wiem, że ty lubisz skakać, ale
No to sobie poskaczesz właśnie z nią.
no właśnie dlatego cię bierzemy, no. No chodź.
Dobra, to ja przyniosę siodło dla wichra.
Się nimi zajmę. Dobrze?
Jasne. Już jestem.
A, ja już zapinam Lydii poprank.
Super. Patato! Bagilan. O.
O, cześć, Reiven.
Cześć, panie Czarku.
O, ja tak tu przyszłam, żeby powiedzieć, że no, jak skończycie trening, to ja do was wypuszczę źrebaki, Astorię i Jake'a, żeby sobie, no wiesz, oni nie byli jeszcze na plaży.
Jasne, jasne, my to... No to my już tam wypuścimy później.
Dobrze, no to ja już pójdę.
Plaża była chyba w tamtą stronę.
Tak, jedziemy.
Wow, ale super ta plaża, musimy się jeszcze dzisiaj później kąpać. No dobra, tam jest nasze przeszkody.
No dobra, chodźmy.
Ja pierwsza.
Okej.
No teraz ty.
Wow, bezbłędnie.
Super.
Dzięki. To co, gdzie teraz?
Wejdźmy teraz na spacer po plaży.
Okej. Powinniście więcej ćwiczyć.
I to...
Hania, jestem z tej stajni. Miło mi was poznać, a to jest Euforia.
Cześć, jestem Reiven, a to jest Wicher.
A jestem Ania, a to jest Lydia. Fajnie. Chcecie, żebym was oprowadziła?
Ale przecież powinniśmy ćwiczyć.
No racja. Z czym startujecie?
Ja w krosie, a Ania w tym, no wiesz, w tym konkursie piękności.
A ja i w tym, i w tym.
O.
I się wymądrzała jakoś tylko. No tak lubię. A mogę, chcecie dać co potrafię?
No pewnie.
Dawaj.
Wow.
Wow, bardzo dobrze. No to...
Może gdzieś przyjedziemy?
Okej, <laughs> zdradziłem, bo powinniście ćwiczyć, ale widziałyście i znacie już naszą stadninę, prawda? Więc nie muszę was po niej oprowadzać.
Tak.
No to chodźcie, muszę wam coś pokazać. Chodźcie za mną.
O, patrzcie na te klify.
Pojedźmy tam! A ja nie chcę, by to się stało euforii.
W takim razie...
Chyba rozumiecie, co? No oczywiście, Lydii też się nic nie może stać.
No tak.
W końcu jeśli się okurczona i się pobrudziła trochę pijachem.
No dobra, chodźmy już ten... Patrz, pan Czarek już przyjechał.
Dziewczyny, ja już muszę jechać, bo ja zaraz mam i będę robić oprowadzankę takie jemu chłopczykowi, no bo są zajęcia oczywiście, wiecie.
No dobra. I tak musimy jeszcze wypuścić tylko nie cześć.
Cześć.
Ja już jestem, zajmij. Wy się już nim zajmiecie, prawda? Jasne, jasne.
Wy też możecie sobie Wicher i Lydia pobiegać.
To zrobimy zamek z piasku.
Tak, tylko trochę w tych rękawiczkach i butach i to marnie, ale spróbujemy, umyję się później, wypierze się.
Dobra.
<laughs> Mama!
Kaskada.
Możemy się iść do morza z Gilanem, proszę.
Jasne, jasne.
Tak, chodź!
No dobra. Ale wielkie fale sięgają aż tutaj.
Wow, ale gigantyczne, patrzcie. O!
Oj. To chyba jest niebezpieczne.
Oj, weź!
No dobra, dobra.
Patrz, jak nas super opływają.
Nie podchodźmy dalej.
Zmoczyłam się. Gonisz! Tam na treningu.
Ale mają radochę.
No, ale jak tam na treningu?
No dobrze.
O, no, jak wam poszło?
I słabo. A mi super.
No serio? Nie, dla mnie zawsze jesteś najlepsza.
Nie przesadzam. No to my sobie pobiegajmy w tej plaży.
Okej. Dawno nie biegałem po takim głębokim pijachu.
Godzina później.
I mówię, no, co ty sobie...
Maggie?
Megi, co ty tutaj robisz? Wyjdźmy na zewnątrz, dobra?
I wyjaśnij nam, czy co ty tutaj robisz? Chyba nie jesteś tu z rodzicami.
No właśnie.
Przecież jest...
Nie startujesz w tych zawodach.
<laughs> No, można no raczej nie powiedzieć, bo inaczej pani Ewa zdecydowała, że pojadę jako rezerwowa, tak na wszelki wypadek.
Rezerwowa.
No.
Czy ty w ogóle umiesz?
No co, umiem Ups! <laughs>
To była z wrażenia.
Nie, po prostu tak sobie wyjęłam z kieszeni taką 5-złotówkę na lody i ja ją obracałam w palcach, nie wiem czy widzieliście, ale mi wypadła właśnie. No już podniosłam na szczęście.
Aha.
No co, no to wracaj do naszej rozmowy, przecież ja umiem skakać.
No tak. No tak, ale przecież w tym konkursie piękności czy coś, no to przecież co tym? Jakby się coś ani stało, no to co ty niby możesz zrobić? Nie umiesz oprowadzać żadnych koni czy coś.
No to będziemy mieć problem. Nie wiem, ale słuchaj, większe jest prawdopodobieństwo, że znaczy, że no nie wiem, tobie się coś stanie, bo ty podczas swoich treningów niż na jej, bo przecież ty na wkrosie możesz się wywalić, cokolwiek, spaść z konia, więc...
Ona też może coś się zrobić, jak będziemy jeździć.
No i co? Czy no to ją też mogę zastąpić, albo ty ją zastąpisz, masz większe doświadczenie.
No cóż.
Siostra!
<laughs> No dobra, i tak nic nie mogę z tym zrobić.
<laughs> No właśnie, przecież to pani Ewa decyduje.
Bądź co bądź. No tak, za tydzień są te zawody, to są tyle przygotowania.
A nie wkurzaj się, że Maggie tu jest?
O co? Nie, nie wkurzam, o co?
A nic. No nic, tak pytam. Ej, wy chcecie gdzieś pójść?
No dobra. Może, tak, wiesz co, Maggie? No bo tutaj taka dziewczyna nam powiedziała, że są takie wielkie klify tam i na nie nie można wchodzić, ale no są takie super.
Na plaży.
Chodźmy tam może.
Okej, ale końmi?
No. No tak sobie pojedziemy na oklep.
No dobra. Okej, ale chwila, chwila, słuchajcie, przecież to jest zakazane, tu nikt nie może wchodzić.
I co z tego?
Czytam regulamin stadniny i...
No to my wejdziemy, no i co tam zrobimy?
No i było napisane, że tu nie można wchodzić.
Ale my wejdziemy od drugiej strony.
No.
No weź, będzie fajnie.
Weźcie, to jest zakazane. Przepisy są po to, żeby je łamać. No Maggie, po co pogarszasz sytuację? Myślałam, że jesteś po mojej stronie.
<laughs> No to co? Idziemy?
Sorry, ale ja mogę powiedzieć, że to wy mnie wyciągnęłyście, bo ja tu już nie znam przepisów.
No to powiesz. Kto idzie? Wchodzę w to. Ja też.
A co mi tam?
Jake.
Och, pa.
Mamo, my też chcemy z wami jechać.
No przykro mi, ale nie możecie. Tata? Co to tam się dziecko drze jakieś?
Nie jakiś człowiek.
Ej, Reiven, co to za... Nie wiem, jakiś bobas, nieważne.
No to jakiś taki.
No cóż, ja się wami zajmę, chodźcie.
No dobra.
I bez nich będziemy się dobrze bawić, tak?
No to jedziemy.
Tak.
Ciekawe, gdzie nas zabierają.
Chodź, Lidia. Ej, zaczekajcie na mnie! To chyba tutaj, co? Ale wysoko. Chcecie tu jeździć?
No. Ja to jakiś kanion.
Tam widziałam ładniejsze zbocza, ale tam było dużo ludzi. Idźcie. No cóż, ale fajnie, ale super będzie przygoda, co? A co ty myślisz, Ania?
No. Żałuję, że się na to... Żałuję, że się na to namówiłam.
<laughs> Czym ja sobie zasłużyłam?
No cóż, teraz już nie ma odwrotu.
No, ale pomyśl, jaka to przygoda!
No to skoro teraz już nie ma odwrotu.
No, ruszamy.
Ej, jeszcze dalej. Patrzcie na te pły.
Ale jesteśmy wysoko, jak chcę zejść.
No faktycznie jesteśmy trochę wysoko. No i co z tego? Jedziemy dalej.
Wow, patrzcie.
Wow, patrzcie, jakie piękne ściany.
Ej, nie wjeżdżaj, tutaj jest zbyt stromo, zabijesz się.
Oj, weź, Astoria też chce, prawda? <laughs> To chyba nie było oznak, że chce.
No właśnie, wracamy, jakie konie zaraz. No cóż, jeszcze. Patrz, jakie ścieżki tu są. Może pojedziemy jakąś inną drogą, tam widzę jakąś. Och, ja się trochę zmęczę.
Wow, ej, patrzcie na te ściany. Jakie wyżłobienia tutaj. O, patrzcie, tu jest rynna.
No wow!
Wow, jakbym jeszcze chciała powspinać, czemu to jest zakazane, to by mogło być super turystyka wspinaczkowa. Mieliby wielki biznes.
No właśnie, nie wiemy dlaczego, trzeba to chyba odkryć. Ale nie myśl, że my tam wejdziemy.
No ja tak, a że ja coś powiedziałam, że ja tak niby myślę, no.
<laughs>
I kto to mówi? No, powiedziałaś, że ja się niby zabiję, a ty sama to siadasz sobie na krawędziach. Kurczę.
Weź, weź. No i widzisz, Ania, to wcale nie jest tak źle. Siedzimy sobie nad przepaścią.
Reiven?
Co? O co ci chodzi?
Patrz. Koń. Patrzcie. Chyba wiem, o co chodzi Ani. Wiem, o co chodzi Ani. On wygląda na dzikiego, prawda?
No cóż, wątpię, żeby to było zakazane z powodu dzikich koni.
Oj! Reiven!
No cóż, myślę, że to jest zakazane akurat z powodu tych urw.
Reiven!
Co ty robisz?
Nie, nic, ja tylko chciałam cię otrzepać z tego piachu. Nic nie jest mi spadać z wielkiego urwiska, no. Dziewczyno.
No.
Mogła się zabić, bo mówiłaś, że ja tam nie mogę włazić, a ty sama dałeś mi zły przykład i właśnie przez to się o mało nie zabiłaś. Teraz już masz nauczkę, mam nadzieję.
Ech, no. Teraz musimy tu wchodzić. <laughs> No cóż.
Czy widzieliście tego konia?
Tak, pewnie jakiś dziki.
No, wygląda na dzikiego. Nie pachniał człowiekiem.
No cóż. Słyszałem, jak ludzie mówią, że kiedyś jak byłem rybakiem, też byłem dziki, ale ja tego nie pamiętam.
Na serio? Pamiętasz swoją mamę?
No nie, to długa historia.
Och, wicher.
Ale przynajmniej możemy patrzeć na to morze.
No. Ciekawe, co to za koń.
No i ciekawe, co się stało Reiven.
No.
Mam nadzieję, że jeszcze zejdziemy do wody.
Ja też chętnie się popluskała. Dzieci były, ale ja nie. Czyjeś rybaki były w sensie.
Czy najgorsze będzie teraz schodzenie stąd?
<laughs> No pewnie.
Się poślizgniemy.
No jak oni będą się na nich zbiegać.
Już jesteśmy. No to wracamy, co?
No.
Serio piękne są te klify, to powinien być park narodowy normalnie, czy coś.
Wiemy, wiemy.
Tylko one się tak ciągną. O, długo, więc wielka połać.
Czy dobra, chodźmy, bo się konie już pokładają.
Astoria się położyła, no. Dobra, chodź, jedźmy już, bo jeszcze ktoś nas tu zobaczy.
No, dalej widać ludzi.
No, dużo plażowiczów, dobra, zbieramy się.
Dalsza droga gdzieś z górki.
Dosłownie. No to co? Słuchajcie, ja załatwiłam nam, no wiecie, taką rejs taką małutką na później. Chcecie? Jeszcze dzisiaj.
Tak, pewnie.
Super, no to zostawmy konie i chodźmy.
Idziemy. A, ja!
Wow, ale czyste dno.
No, super.
Wow, ale super, no, skoczymy na falę.
O, to są nasze koniki. Tak. A tak w ogóle podsumując dzień, to chyba dobrze się nam złożyło, no nie?
Tak, ta sprawa była fenomenalna. Czy to było fenomenalne, fantastyczne, no i fajne.
Fantastyczna! No cóż, myślicie, że to z powodu tego dzikiego konia, czy może z powodu urwisk nie można tam wchodzić?
No na pewno, że urwisk.
No co chyba z jakiegoś konia dzikiego by nie zabezpieczyli taki urwisk.
No właśnie, co, to jest jakiś mięsny koń. <laughs>
<laughs> Nie no, taki knapstruper.
No, ty, on był rasowy, a nie może...
No wow.
Ale to... Chwila, ale to mógł być też pinto, przecież on miał takie łapki, no.
Czy każdy koń jest... Nie, on miał kropki.
No i co? Co to zmienia? Chyba że wam chodzi o budowę pyska i w ogóle, ale chyba się nie zdążyliście tak dobrze przypatrzeć, co?
Mieliśmy wracać na kolację.
No już jest ta 18. Pani...
Nie, już jest 21.
Serio? Kurczę, no już późno. Spóźnimy się na kolację. No co? Musimy zawrócić, a szkoda, jeszcze się nas rejs nie skończył niby, ale... No dalej, kurczę. Patrzcie na słońce.
No widzimy. Piękny dzień.
Pięknie, co?
No.
Bardzo. Ej, narysujmy takie słońce na plaży.
Ok. No fajnie. Nam wyszło. Chyba musimy wracać.
No.
O, cześć dziewczyny! Chodźcie, teraz będą wieczorne wiadomości.
Cześć, Czarek. O, no to siadamy, może coś powiedzą o tych koniach.
Konia.
Ej, nieważne, tam coś usłyszeliśmy.
W wieczornych wiadomościach reporter Young!
<laughs> Ja tego nie oglądam, tego Younga.
A więc...
To mają być.
Och, nasza lista spraw się nie kończy. No, jeszcze, no dobra, przejdźmy do Chłopowa.
Ha, uwielbiam ten program. No serio, ja go nie oglądam.
Ostatnio w tym mieście dowiedzieliśmy się, że w okolicach grasują podobno jakieś dzikie konie. Nie, podobno farmerzy twierdzą, że dzikie konie zadeptują im uprawy i przez to wydarzyło się wiele bankructw. Na razie nie można złapać tych owych dzikich koni, ale szkody są przerażające. Dzień dobry, jestem z reporter Young.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy mogłaby nam pani opowiedzieć o tych szkodach, które narobiły konie? Oczywiście, nazywam się Barbara Wiejek. No i ja tu mieszkam i w ogóle rosło sobie poletko. Tutaj proszę spojrzeć, tu rosło pole. Aż do momentu, kiedy w nocy coś się zaczęło dziać. No i my z mężem wstajemy, a tu stratowane wszystko.
O, chyba wiadomość przyszła na mój telefon.
No i tak to nie wyglądało jak teraz, ale no naprawdę.
No znowu.
No karygodne. Co pani o tym powie? Co powinniśmy zrobić w tej sprawie? No oczywiście aby tylko być, więc wiadomo, że to pani będzie z boku, a nie tak blisko. Przepraszam, to był nasz fotograf. No to, na czym my skończyliśmy? No wiem, ale no, myślę, że konie trzeba złapać i albo zastrzelić, bo to są jakieś nieokiełznane.
Co? Zastrzelić? Przecież to są konie!
Wątpię, by się dał tak oswoić, chociaż by się przydał w lokalnych stadninach, chociaż tam się dużo koni, więc się nie przydały.
Jakby to jakieś psy, wściekłe wilki, to dziki to rozumiem, ale konie.
Sama nie wiem zresztą, ale najlepiej by je zastrzelić i wytępić, bo to jest karygodne.
Cicho, nie przeszkadzaj im.
Gospodarka upada na łeb, na szyję, w jakim my kraju żyjemy. Nie wiedziałam. No dobrze, dziękuję za ten wywiad. Pani Wieje. Szkody rzeczywiście są straszne.
On pomylił nazwisko. To miał być Wiejek.
Pan Jan wybiera się teraz na małe gospodarstwo koło chłopowa.
Jak to zastrzelić?
No ja właśnie tego nie rozumiem.
Chwila, czy to zgodne z prawem w ogóle?
Ja się nie strzelam, to mnie to nie interesuje.
Tak, no powinno się też zastrzelić.
Także zalecane jest... Zaraz o sprawie powiemy na koniec. A skoro mówiąc o chłopowie, odbędą się w piątek zawody jeździeckie z krosu i konkurs piękności w stajni Lazurowej.
Dla koni.
A wracając do koni, zalecane jest ostrzelanie ich albo ucieknie.
No. Co? Naszych koni?
Rolnikom zaleca się
Nie, chodzi o tamte dzikie.
postawić ogrodzenia elektryczne, a jeśli ktoś zauważy takiego podejrzanego konia, który kręci się gdzieś w okolicach, proszę zadzwonić pod numer 72542.
Sprawą zajmie się policja, ja już to wiem. No wiemy, chyba nie przyszedłem ich będzie łapać, to. Tak jak było z uranem.
A teraz zapraszam o sprawę o zaginionym dziesięciolatku z Warszawy. Dziecko ostatnio było widziane i w twoim warszawskiej, no i zaginął i o godzinie 10,
Chodźcie. Ej, czekajcie!
kiedy uciekł ze szkoły, bo
Gdzie wyjdziecie? Teraz jest najciekawsza część.
ścigała go banda dręczyli.
Zaraz będzie bajka!
Tomasz Tułowiec.
Nie oglądamy bajek!
To jest taka... Tam dobra i tak musi iść spać.
Co o tym wszystkim myślicie?
No ja sama nie wiem. To jest bardzo... Myślicie, że ten koń, którego widzieliśmy, to był jeden z tych niszczycieli?
No ja tak myślę, wiesz. Słuchaj, ale przeczytałam kodeks miasta, kiedy poszłam dzisiaj rano do ratusza. Ech, co ty masz z tymi wszystkimi rzeczami? To chyba masz robić jakiś kujonem, wiesz. Ej, no, ale w każdym razie sprawa wygląda interesująco. Znaczy, nie, oni nie zabiją naszych koni, nie martwcie się.
No ja myślę, że nie zabiją.
Ale zapomniałam już, co było w tym kodeksie, ale <clears throat> jeśli to was pocieszy, to chyba, że tak, no, że trzeba mieć pozwolenie na polowanie.
Na te konie.
Tak, <laughs> znaczy w ogóle na zwierzynę.
No to mnie za bardzo nie pociesza. Wcześniej tak było.
Owszem, my dziś o tym wiedzieliśmy. No i co, ale ja tam chciałam powiedzieć, że powstrzymać jakąś rozmowę czy coś.
Właśnie. Musimy, ale nie możemy. Musimy jakoś coś zrobić z tym.